Od pierwszego stycznia coraz więcej emerytów zaczyna zadawać sobie bardzo konkretne pytanie: czy nowe zaświadczenie z ZUS dotyczy również mnie? W mediach pojawiają się ogólne informacje o zmianach, ale rzadko mówi się wprost, kogo dokładnie one obejmują, a kto nie musi się niczym martwić. Ta niepewność powoduje, że wielu seniorów odczuwa niepokój, zastanawia się, czy brak jednego dokumentu może w jakiś sposób wpłynąć na wypłatę ich świadczenia. W praktyce nie każdy emeryt musi składać dodatkowe zaświadczenie, ale też nie każdy może ten temat całkowicie zignorować. ZUS wprowadził nowe zasady mające uporządkować dane i formalnie potwierdzić określone informacje. Jednak oznacza to różne obowiązki dla różnych grup świadczeniobiorców. Dla jednych będzie to jedynie formalność, dla innych praktycznie brak zmian, a jeszcze inni mogą otrzymać pismo z prośbą o uzupełnienie dokumentów. Największym problemem jest to, że wiele osób dowiaduje się o nowych wymaganiach z nagłówków w mediach albo z drugiej ręki, co prowadzi do nieporozumień, zbędnego stresu i poczucia zagrożenia. W rzeczywistości wystarczy wiedzieć, na jakiej podstawie ZUS może wymagać zaświadczenia i w jakich sytuacjach faktycznie jest ono potrzebne. Bez straszenia, bez domysłów, bez niepotrzebnych emocji. Dokładne poznanie przepisów pozwala podejść do sprawy spokojnie i świadomie. W tym materiale wyjaśnimy krok po kroku, kogo dotyczą nowe zasady od pierwszego stycznia, w jakich przypadkach ZUS może poprosić o dodatkowe zaświadczenie i co to oznacza w praktyce dla emerytów. Przedstawimy również grupy, które nie muszą podejmować żadnych działań i mogą spokojnie oczekiwać kolejnych wypłat. Jeśli jesteś emerytem, masz bliskich pobierających świadczenia albo po prostu chcesz wiedzieć, czy nowe przepisy dotyczą Twojej sytuacji, warto zostać z nami do końca. Wiedza ta może oszczędzić sporo stresu, nieporozumień i niepotrzebnych komplikacji. Po wejściu w życie nowych zasad wielu emerytów zaczęło uważniej przyglądać się korespondencji z ZUS. Nie dlatego, że zakład wprowadził nagłą rewolucję w systemie emerytalnym, lecz dlatego, że pojawiły się zmiany mające uporządkować dokumentację i sposób potwierdzania określonych informacji. W praktyce oznacza to, że część świadczeniobiorców może zostać poproszona o przedstawienie dodatkowego zaświadczenia, podczas gdy inni nie zauważą żadnej różnicy w swojej sytuacji. Kluczowe jest zrozumienie, że nowe zasady nie obejmują automatycznie wszystkich emerytów, a ZUS nie wprowadził powszechnego obowiązku składania dokumentów przez każdego seniora.
Zmiany dotyczą konkretnych przypadków, w których zakład musi potwierdzić dane, aby prawidłowo wypłacać świadczenia. Brak tej wiedzy w przestrzeni publicznej wywołał wiele pytań i niepotrzebny niepokój wśród seniorów. Najczęściej o dodatkowe zaświadczenie mogą zostać poproszeni emeryci, których sytuacja zawodowa lub życiowa zmieniła się w ostatnim czasie. Dotyczy to między innymi osób, które po przejściu na emeryturę podejmują dodatkową pracę, zmieniają formę zatrudnienia albo uzyskują dochody z innych źródeł, które mogą wpływać na sposób rozliczania świadczeń. ZUS musi mieć aktualne dane, aby uniknąć nadpłat lub błędów w wypłatach. Ważną grupą są również emeryci pobierający świadczenia łączone, na przykład emeryturę wraz z rentą lub dodatkami, które są uzależnione od spełnienia określonych warunków. W takich sytuacjach zakład może poprosić o dokument potwierdzający, że dana osoba nadal spełnia kryteria uprawniające do pobierania konkretnego świadczenia. Nie jest to nowa praktyka, ale od pierwszego stycznia została ona bardziej ujednolicona i formalnie doprecyzowana. Nieco inaczej wygląda sytuacja emerytów mieszkających poza granicami Polski lub czasowo przebywających za granicą. W ich przypadku ZUS regularnie wymaga potwierdzenia, że dana osoba nadal żyje i ma prawo do otrzymywania świadczenia. Dla tej grupy dodatkowe zaświadczenie nie jest niczym nowym, jednak zmiany w przepisach uporządkowały terminy i formę składania dokumentów, co jest niezwykle istotne, aby uniknąć opóźnień w wypłatach. Warto też podkreślić, że wielu seniorów obawia się, iż brak zaświadczenia automatycznie wstrzyma emeryturę. W rzeczywistości wygląda to inaczej. ZUS w pierwszej kolejności informuje świadczeniobiorcę o konieczności uzupełnienia dokumentów i wyznacza termin na ich dostarczenie. Dopiero brak reakcji przez dłuższy czas może skutkować wstrzymaniem wypłaty, ale nigdy nie dzieje się to nagle ani bez ostrzeżenia. Dlatego tak ważne jest, aby spokojnie czytać pisma z ZUS i reagować na nie w sposób świadomy, bez paniki. Warto również podkreślić, że ogromna część emerytów nie musi podejmować żadnych działań. Osoby pobierające standardową emeryturę, które nie pracują dodatkowo, nie zmieniły miejsca zamieszkania ani sytuacji prawnej, zazwyczaj nie są objęte nowymi obowiązkami dokumentacyjnymi. Ich świadczenia będą wypłacane na dotychczasowych zasadach bez konieczności składania jakichkolwiek zaświadczeń. ZUS wprowadził te zmiany przede wszystkim po to, aby usprawnić system i ograniczyć liczbę błędów.
W poprzednich latach zdarzały się sytuacje, w których brak aktualnych danych prowadził do konieczności późniejszego zwrotu nadpłaconych świadczeń. Nowe przepisy mają temu zapobiegać i zwiększyć przejrzystość zarówno dla zakładu, jak i dla samych emerytów. Ważnym elementem nowych zasad jest również cyfryzacja kontaktu z ZUS. Coraz więcej spraw można załatwić przez platformę usług elektronicznych, co dla wielu seniorów jest dużym ułatwieniem, choć dla innych nadal stanowi wyzwanie. Dlatego zakład pozostawia możliwość składania dokumentów w tradycyjnej formie, osobiście lub pocztą. Nie ma obowiązku korzystania z internetu, jeśli ktoś nie czuje się z tym komfortowo. W przypadku otrzymania wezwania do złożenia zaświadczenia warto dokładnie sprawdzić, jaki dokument jest wymagany. ZUS jasno określa, czy chodzi o zaświadczenie o zatrudnieniu, dochodach, miejscu zamieszkania czy innym aspekcie sytuacji życiowej. W razie wątpliwości można skontaktować się z infolinią lub udać się do najbliższego oddziału, gdzie pracownicy udzielą wszystkich potrzebnych wyjaśnień. Nie należy również obawiać się, że nowe zasady są wstępem do obniżenia emerytur. Zmiany mają charakter wyłącznie administracyjny i porządkowy. Nie dotyczą wysokości świadczeń ani zasad ich naliczania. Informacje o rzekomych masowych wstrzymaniach wypłat czy obowiązkowych dokumentach dla wszystkich emerytów nie znajdują potwierdzenia w przepisach. Dla wielu seniorów kluczowe jest poczucie stabilności i bezpieczeństwa finansowego, dlatego tak istotne jest oddzielanie faktów od plotek. Nowe przepisy od pierwszego stycznia nie zmieniają prawa do emerytury, a jedynie precyzują sposób potwierdzania niektórych informacji w określonych sytuacjach. ZUS zapowiada, że będzie stopniowo informował świadczeniobiorców o wszelkich wymaganych działaniach. Nie ma potrzeby składania dokumentów na zapas ani zgłaszania się do urzędów bez konkretnego wezwania. W większości przypadków brak pisma oznacza, że dana osoba nie jest objęta dodatkowymi obowiązkami. Warto pamiętać, że emeryci mogą korzystać z pomocy rodziny lub doradców przy załatwianiu formalności. ZUS nie zabrania wsparcia ze strony bliskich, a w wielu oddziałach dostępni są również doradcy emerytalni, którzy pomagają zrozumieć nowe przepisy i odpowiedzieć na wszelkie pytania. Podsumowując, nowe zaświadczenie od pierwszego stycznia nie jest obowiązkiem dla wszystkich emerytów, lecz rozwiązaniem skierowanym do konkretnych grup. Spokój, uważne czytanie korespondencji i reagowanie na oficjalne informacje to najlepszy sposób, aby przejść przez te zmiany bez problemów.
Emeryci, którzy nie otrzymali żadnego wezwania, mogą nadal spokojnie korzystać ze swoich świadczeń, nie martwiąc się o nagłe komplikacje. Świadomość swoich praw i obowiązków to najlepsza ochrona przed stresem i nieporozumieniami, a wiedza pozwala zachować spokój nawet w obliczu zmian administracyjnych. Jeżeli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, kogo naprawdę dotyczą nowe zasady ZUS od pierwszego stycznia, zostaw łapkę w górę. Dzięki temu więcej emerytów i ich rodzin trafi na rzetelne informacje zamiast niepotrzebnych plotek. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi zmianami w ZUS, zasadami wypłat i ważnymi terminami, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Publikujemy materiały, które tłumaczą przepisy prostym językiem, bez straszenia i zbędnego stresu. Napisz w komentarzu, czy otrzymałeś już pismo z ZUS, czy temat Cię nie dotyczy. Twoje doświadczenie może pomóc innym widzom lepiej zrozumieć swoją sytuację. Udostępnij ten materiał komuś bliskiemu, kto jest na emeryturze lub wkrótce na nią przejdzie. Jedna informacja może oszczędzić komuś wiele stresu i problemów. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.